Zaczęło mnie ostatnio zastanawiać, dlaczego influencerzy robią taką denną reklamę. Przecież tego się nie da oglądać, człowieku. Wchodzisz do jakiejś laski czy do jakiegoś typa, a tam tak. Witajcie, kochani. Dziś chciałem zareklamować wam telefon. Przez telefon się dzwoni i się rozmawia. Yy, to jest słuchawka. Ten akurat jest czerwony. No co ty pierdolisz? Poważnie? De la plante in de binoclo un de la sneakerse. De la sneakerse. Pratomete patarde petardo. Dundera fito szmato. I dlatego uważam, że każda reklama powinna mieć jakiś punkt zapalny, który przykuje twoją uwagę. Tak samo jak jest z telewizją. Siedzisz przed telewizorem i te reklamy przelatują jedna po drugiej, jedna po drugiej. Nawet nie zwracasz uwagi. Margaryna, yy, czy kuleki, margaryna, leki, proszek do prania. A pomyśl sobie, że jest jedna reklama, w której ty siedzisz, siedzisz przed telewizorem i nagle leci reklama. I na tej reklamie przez łąkę, wiesz, trawa, przewiśnieki i na bosaka, na golasa biegnie stary chłop z wielkimi, brudnymi, owłosionymi jajami. No i biegnie, te jaja mu się te... Od razu, tylko zwracasz uwagę, myślisz, co jest? Jakim prawem? Przewiśnieki w czerwcu?